All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam was na stronie C S G O skins kropka com, link do stronki w opisie z kodem snajper zero, dwa złote i dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent do depozytu, więc wpłacając dziesięć złotych macie złotówkę za darmo, wpłacając tysiąc macie stówkę za darmo. Przy okazji wpłacając z moim kodem możecie dropnąć takie oto skiny. Tutaj na przykład za wpłacając dwanaście złotych bierzecie udział we wszystkich dropach i możecie wydropić na przykład taką A W P-kę za trzysta złotych, takiego Dragonfire'a za osiemdziesiąt siedem, takiego Glitch Painta za siedemdziesiąt jeden i wiele, wiele więcej. Jeśli wydropicie, to wyświetli wam się taki komunikat, a minimum trzeba wpłacić osiem czterdzieści, żeby brać udział w dropie. Przypominam, że strona jest dla osób pełnoletnich i żebyście tu nie wpłacali swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda. A my w dzisiejszym odcinku mamy tysiąc dziewięćset dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Powinniśmy mieć tysiąc dziewięćset złotych i tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset dziewiętnaście i dziewiętnaście groszy, żeby była ładna suma. No ale no tak wyszło, że nie ma tak. E, dzisiaj postaramy się zrobić jakąś ładną kosę i jeszcze bym was prosił, żebyście zostawili łapeczkę, zostawili subika i napisali w komentarzu, do czego potrzebujecie skina, a takiego skina wam po prostu rozdam w następnym odcinku. Przykładowo, będzie najwięcej komentarzy, że potrzebujecie skina do kałacha, rozdam wam kałacha. Będzie najwięcej komentarzy, że chcecie skina do uspa, rozdam uspa. To co napiszecie, tego jak, czego będzie najwięcej, to to wam rozdam. Pamiętajcie, trade link w, w opisie kanału, no i to tyle. Na razie pierwsza bitwa bardzo ładnie nam oddaje i na razie to bardzo mocno niszczymy Hubi modelu Senapi i dalej się nic nie zmienia, więc bardzo ładna bitwa na sam start. Zobaczymy, co nam z tego tu wyjdzie. Fajnie, gdybyśmy wyszli dzisiaj z tego odcinka na plus, bo ostatnio nam coś nie szło, ale wiadomo, różnie to czasami bywa, tak? No i ostatnia skrzynka, raczej nas już tutaj Hubi Bubi nie przegoni, no i nie przegonił, także mamy bardzo ładny zysk. Kilka... Co? Kilka? No nie, w sumie ponad siedemdziesiąt złotych tam było. Eee, dołączmy sobie do jakiejś bitwy. Przypominam, że... Aha, tu ktoś opuścił bitwę. Przypominam, że strona jest dla osób pełnoletnich i żebyście nie wpłacali swoich oszczędności, tylko pieniędzy, których nie potrzebujecie, bądź jest wam ich nie szkoda.
Yy, a my zaczynamy przegrywać bitwę. Także różnie bywa. Możecie wyjść na minus, możecie wyjść na plus. O, ale teraz bardzo ładnie nam oddało. Także gonimy tutaj Jarosława oraz Rafcia. A ora-, oraz możecie pisać również taktyki na kosy swoje. Jaką wam się udało zrobić, jakie skrzynki otwieraliście, co proponujecie na bitwę. I ja wtedy zrobię odcinek, metodę widzów na kosę. Także zobaczymy. Na razie no, średnio nam tu idzie dwa złote różnicy. Czy nam się uda tutaj w ostatniej? I chyba się udało. Tak jest, udało się. siedemdziesiąt siedem złotych z bitwy za trzydzieści jeden. Bardzo ładny profit. Mamy już dwa tysiące złotych. Mamy tutaj bitwę na buście za sto pięćdziesiąt jeden złotych, sześć skrzynek Steampunk. Dosyć taniutką. Mamy szansę na Knighta za szesnaście tysięcy. Szansa na to mała, ale może się udać. Zobaczymy, co tu się wydarzy. No, na razie czekamy, aż ktoś dołączy. Tryb Underdog. Przed chwilą nam mocno oddawało. Może teraz akurat nam nie oddać, więc dlatego weszliśmy do Underdoga. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Na razie musimy poczekać, aż ktoś dołączy. No na razie chyba nikogo, nikt nie dołączy, więc będziemy musieli wyjść z tej bitwy. Chociaż jednak dołączył Reaper. Także bardzo ładnie. Zobaczymy, kto wygra. Oj, drogie moje. A jednak nie. Taka ładna M K, która wygląda bardzo podobnie do Howla. W sensie, no bardzo podobnie, no dosyć podobnie. A jest tak tania. No to jest hit dla mnie. Moim zdaniem to jest hit, że ona jest tak taniutka. Oj, no ten rewolwer bardzo dużo kosztuje. No i fajnie, gdyby ten Kac Eryk jeszcze coś wydropił. Dropnął player dwa, ale to nie za drogie. Ja też wydropiłem Akacza. I mamy to. Mamy bitwę kolejną na zwycięstwo. Co? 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 No nie, no ja myślę, nie, no złotówka jeden gro... Nie, no. Mieczyk, dlaczego tak zrobiłeś? Mieczyk, dlaczego? Dobra, tryb e, Underdog, trzy razy Jester na skrzyneczce on the case. Aha, no i bot Adrian wydropił kosę. Bot Adrian wydropił kosę. Tu jest tak duża szansa na kosę w tej skrzynce, że to jest hit. To jest hit. Ona tak często tu dropi, że to jest hit. Kanan, ale żeś wydropił, nie? Ale żeś wydropił. Zróbmy taką samą bitwę. Za cały balans, w sensie za max. Zróbmy na shared, zróbmy na trzech. I wypadną minimum trzy kosy. Minimum trzy kosy wypadną z takiej bitwy. Także naprawdę, jak macie sto złotych, to możecie sobie spróbować zagrać yy, tą skrzyneczkę na Jesterze, bo ona często lubi oddać tą kosę. Zobaczymy, czy to, co powiedziałem, czyli że wypadną minimum trzy kosy, się spełni. No mam nadzieję, że tak, bo wtedy nie będziemy jakoś bardzo na stracie. Mm, różnie może bywać, może być, być nawet y, zero kos tak naprawdę, no ale wiecie, o co chodzi. Przy okazji zbierają nam się tutaj punkty za tą skrzyneczkę, mamy dwadzieścia jeden tysięcy ich, więc zaraz sobie je wymienimy też. I zobaczymy, co tu się tak naprawdę zaraz wydarzy.
Okej. No tutaj na razie pięćdziesiąt złotych, także no okej, my podbiliśmy ładnie staweczkę. Mm, na razie Hessa Q T R nic fajnego nie wydropił, więc mega słabo mu idzie i przez to zaniża nasz budżet, a będziemy się niestety musieli z nim podzielić. Okej. Już teraz podbił budżet, ale nie za wiele. jedenaście złotych z Duality mu wypadło. Okej, kolejne Duality mu wypadło. Desalt Space. Ty, bo jeszcze zaraz ja będę miał najmniej będzie. A ja tutaj tak ziomeczka, na ziomeczka mówię. No i dziesięć skrzynek zostało. Nie no, że żadna kosa nie wypadła, to to jest akurat hit, nie? O, X-Ray, bardzo dobry stan. No teraz ja mam najmniej kasy, więc prawdopodobnie mi wypadnie jeden nożyk. Tak coś mi się wydaje. No tutaj nie zapowiada się za dobrze. Na razie to mi same słabe skiny dropią. Okej, ta wupka, Duality, ona jest dosyć spoko. Ładna jest w miarę. Dobra, no nie no, żadna kosa nie wypada, wypada, to to jest hit akurat, nie? Że, że żadna kosa nie wypadła na dwadzieścia skrzynek, a ja tak zachwalałem tą skrzynkę. No to nieźle, nie? No to nieźle. Dobra. Laminate wypada. Nie no, ja tak zachwalałem tą skrzynkę, a ona tak nie oddała. Tak zachwalałem. Okej, tutaj ziomek Black Lotusa trafił Botrosso. No i my się po, po pięćset złotych podzielimy, no. Po pięćset złotych tylko się podzielimy. czterysta sześćdziesiąt dokładnie. No to niezła bitwa. Niezła bitwa mi wyszła, ty. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy zrobić sobie bitwę. Dodamy sobie tego Exita. Dodamy skrzyneczki, które kocham. Dodamy sobie Frostbite'a, Vaporave'a, Anarchii i Total Not a Case. Jeszcze zostaje nam trochę budżetu. To nas nie stać. Na G dwa też nas nie stać. Na to nas stać. A na to też nas stać. No to zrobimy taką. Zrobimy taką. Trzech graczy, standard. Zobaczymy. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Eee, ta pierwsza skrzynka, jestem jej ciekaw, bo nigdy jej nie otwierałem. Exit. Zobaczymy, czy ten exit odda. No i exit nie oddał. Także średniawa, średniawa. Dobra, Rattles. Rattles bardzo ładnie dla nas oddał. Te ratlesiki to lubię, lubię, bardzo je lubię. One są fajne, lubią czasem sypnąć bardzo ładny drop w ogóle. Także dosyć spoko. Dobra, no bo Emili na razie wygrywa, no ale to jeszcze jest... Oj, bardzo drogie mu wypadło, ale to jeszcze jest do odbicia. Tak naprawdę. Wszystko może się wydarzyć.
sto dwadzieścia złotych w tych tanich skrzynkach to jest na razie niezbyt wiele, bo zaraz zaczynają się tak naprawdę drogie skrzynki, które mogą wszystko za, zabrać bądź oddać. No teraz widzicie, no tutaj pięćdziesiąt jeden złotych nam wypada. To już była skrzynka za stówkę, teraz sto dwadzieścia sześć, no to nie jest jakieś drogie. O, jednak jest! W StatTraku nam wypadł. Okej, okej, to jest dla nas. No i widzicie, teraz jest już zysk i ostat-, jedna z droższych skrzynek jeszcze. Mamy, mamy Empresika. Bardzo drogi Empresik, no i tu już raczej nic drogiego nie wypadnie, więc raczej bitwa jest dla nas. I jeszcze nam wypadło drogie dla nas. No i bardzo ładna bitwa, dwa tysiące złotych, także się odkuliśmy, tysiąc sto złotych na plus. tysiąc sto osiem dokładnie. Także bardzo ładnie. Yy, czasem mi da się odkuć, czasami się da odkuć. Yy, mamy tu jakąś drogą bitwę? Nie mamy tutaj nic drogiego. No mamy tu jedynie nasz share, no ale tutaj to, to są, to są średnie bitwy. trzydzieści sześć złotych to też mała bitwa. Zróbmy sobie jakąś bitwę taką do tysiąca. Już i tak jesteśmy na plus znowu. Patrząc na początkowy stan odcinka. Dobra, damy sobie dwa Frostbite'y, dwa Beasty, dwie Anarchii i dwa Lunary. Okej. Taka bitwa, trzech graczy, czy standard teraz odda? Chyba celowałbym w Underdoga raczej. Zobaczymy, dobra, zobaczymy. Mamy tutaj bitwę za tysiąc sto złotych. Także różnie może tutaj wpaść. W pierwszych skrzynkach no raczej nic drogiego nie wypadnie. Chociaż ziomkowi już wypadł za dwieście siedemdziesiąt sześć, więc to już jest bardzo duży zysk dla niego. No mi teraz też drogie, ale to nie aż tak drogie. Bot Alex, no na razie tutaj są początkowe skrzynki, więc no nieważne co wypadnie. Okej, mamy już plus. Oj, teraz dobra, znowu dla nas, super. pięćdziesiąt złotych różnicy to mała różnica. Oj, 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 dużo teraz przegonię, a jednak nie, dobra, bot Alex jednak ma droższego kałacha. Oj, teraz nie wiem. Oj, bardzo ładnie. Electric Hive wypadł. O, oj, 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 Redline, ale ten Redline nie jest aż tak drogi. I proszę. Dobra, mamy to, mamy to, na sto procent to mamy. No i pięknie. No i pięknie, trzy tysiące złotych. Widzowie, bardzo piękna bitwa. Mamy już trzy tysiące osiemset złotych. Dołączmy sobie teraz do takiej tańszej bitwy za siedemdziesiąt osiem. Bo dlaczego by nie? Naprawdę bardzo dobrze nam idzie teraz ta bitwa. Dobrze bardzo nam idą. Wygraliśmy trzy razy z rzędu i to trzy razy bardzo duży profit. Już mamy ponad trzy tysiące, więc jesteśmy dwa tysiące prawie na plus ze stanu początkowego. Wiadomo, to zależy dużo od szczęścia, ale bardzo ładnie nam szczęście sprzyjało. Mm, no dobra, tutaj to ta bitwa nawet jak ją przegramy, to wiele się nie wydarzy, bo tak naprawdę ona jest tak tania, że, że dużo nie stracimy. siedemdziesiąt trzy złote, a mamy trzy tysiące. Tutaj Famas wypada, drogi. Raczej, raczej to przegramy, ale to dobrze.
że teraz przegrywamy na takich tanich, a nie na tych droższych, niż jakbyśmy mieli przegrać na tych droższych i tracić po kilka tysięcy. Oj, chociaż tutaj Izak wypada i my to chyba jeszcze wygramy nawet. Tak jest, wygraliśmy to. A jednak nie, a jednak nie. No dziewięćdziesiąt groszy różnicy, sto siedemdziesiąt dziewięć, niby spoko profit, ale, ale my celujemy jednak w troszkę wyższy profit. Spróbujemy sobie... Dobra, dwa Luxuriusy. Może bez Royala. Dwa Radianty. No bo dobra, jeden Luxurious, jeden Radiant. Jeden Total Not a Case, Anarchy, Vaporwave, Lunar. I Dead Case'a sobie dołożymy na taki koniec, na taki sam koniec. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy. Od najdroższej do najtańszej skrzynki ustawiliśmy bitwę. Mamy tutaj szansę na bardzo dobry profit z tej bitwy. No zobaczymy, co tu się wydarzy. Daliśmy standarda teraz. Także jest szansa, że... Oj, rękawiczki w pierwszej. I to bardzo drogie rękawiczki w pierwszej, więc tutaj już szansa na to, że się odkujemy, jest stosunkowo bardzo niewielka. Bardzo niewielka jest szansa, że się możemy odkuć z tego. Oj, oj, oj. czterysta złotych różnicy, skrzynki coraz tańsze, Decimator jeszcze tutaj dokładają panowie, boty. No i niestety, oj, mamy, ale on nie jest aż tak drogi, żeby dobił tak dużo. Cyreksik, no to on nie jest drogi. I ostatnia skrzynka, no czterysta złotych to raczej nie dobijemy. No i nie dobiliśmy, jeszcze Hyper Bestia tu wpadła, ale niestety bot Emily zgarnął wszystko. I to w sumie nie tak dużo, patrząc na to, ile ta bitwa kosztowała. Dobra, zróbmy sobie, zróbmy sobie jedne z takich fajniejszych skrzynek, czyli Luxuriusa na pewno. I do Luxuriusa przydałby się jeszcze Lunar. I damy sobie cyk i dobijemy tak. I możemy w sumie do jednego Dead Case'a i na trybie standardowym. Dwa razy Luxurious, cztery razy Lunar, jeden Dead. Także dosyć spoko bitwa i siedemset pięćdziesiąt złotych nam zostaje. No zobaczymy, zobaczymy, czy się uda. Ojejku, ojejku, bo to Alex już wydropił kosy. No to już pograne. No to już pograne. No to pograliśmy. Tyle było z bitwy. Tyle raczej było z bitwy. Mogliśmy chyba underdoga dać. Ale bardzo ładny plus w ogóle będzie z tej bitwy, jakbyśmy to wygrali. Ale no nie, no tu jeszcze rękawiczki za tysiaczka wpadły. Bo Alex to w ogóle solo wykręcił całą skrzynkę. I cztery tysiące byśmy na tej skrzynce zarobili, jakbyśmy to wygrali. No jeszcze my tutaj dokładamy. No i ten dead raczej, raczej nic dobrego nie wpadnie. No i niestety nie wpadło. No i cztery tysiące byśmy mieli z tej bitwy. Gdybyśmy dali... A nie, underdoga też byśmy nie wygrali. No i zostało siedemset pięćdziesiąt złotych.
siedemset pięćdziesiąt złotych, no to spróbujmy. Spróbujmy tego lunarka. I dołóżmy jeszcze tego Super Stasha na standardowym. Czterech graczy, żebyśmy mieli duży profit, jakbyśmy wygrali. Szansa na to już znikoma, że na czterech graczy, bo to naprawdę wygrać na czterech graczy to trzeba mieć szczęście mega. Zobaczymy, czy mi to szczęście sprzyja. Pierwszy, no Redline wypada dla bota Alexa. Drugi, no Stalker wypada. A na razie tutaj z tyłu. Wszyscy, wszyscy tego digielka wypadł. Ale mi najlepszy stan, także git. Znowu ten digielek. sto dziesięć. Dobra, mamy osiem, sześćdziesiąt złotych różnicy. Oj, no i to nie jest aż... A jest tak drogie, ty! Ostatnia skrzynka, musielibyśmy o dwanaście złotych przewyższyć i chyba to mamy. Nie mamy, nie mamy, przegraliśmy o mniej niż złotówkę znowu. No i lipa, widzowie, lipa. Mamy jeszcze punkty, które zdobyliśmy przez cały odcinek. dwadzieścia dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt, co może nam wypaść? dwadzieścia pięć złotych za darmo, także polecam wam ten event. pięćdziesiąt złotych w ekwipunku mi zostało, także będzie na następny odcinek. No i co? Ja się z wami żegnam. Dzięki za dzisiejszy film. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze na koniec darmowa skrzyneczka. I co? Trzymajcie się. Narka. No niestety nie oddała.